Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym wydaniu Studia Telewizji Kujawy. Moim Państwa gościem jest Paweł Kukiz. Ogromna przyjemność, muzyk, który chce być prezydentem tego kraju.
To czy ogromna przyjemność, to się okaże już po rozmowie. Dzień dobry Państwu.
Jednomandatowe okręgi wyborcze. Demokratyzacja tego kraju. To jest pomysł Pawła Kukiza na Polskę?
Nie, to jest pomysł Brytyjczyków, który powstał prawie 200 lat temu. To jest pomysł Stanów Zjednoczonych, Kanady, Australii, Nowej Zelandii, Francji, Japonii. No, potęg po prostu państw, które dzięki temu, iż mają tak zorganizowany system ustrojowy państwa, oparty na jednomandatowych okręgach wyborczych, mogą działać sprawnie, mogą wykorzystywać potencjał obywatelski, obywateli tych państw. Problem w Polsce polega, ja bym to nazwał, bo jowy jowami, ja bym nazwał to wszystko
No właśnie, bo to jest tak miejscowione.
jednym zdaniem. W Polsce konieczna jest zmiana ustroju politycznego.
Mhm.
Konieczna jest zmiana relacji władza-obywatel. Na dzień dzisiejszy obywatel nie ma żadnej kontroli nad władzą. Na dzień dzisiejszy te relacje wyglądają tak, że władza jest bezwzględnym panem obywatela za obywatelskie pieniądze. Natomiast ja dążę do systemu takiego, gdzie polityk jest pracownikiem obywatela. On musi się sprawdzić. My mamy...
No właśnie, bo mówisz o tym, że zawód minister, troszeczkę to tak dziwnie brzmi, że wszyscy są...
Zawód mi to już jest, nie chcę w tę stronę w tej chwili odchodzić.
Mhm.
Chciałbym dokończyć wytłumaczenie tej podstawowej relacji.
Mhm. Mhm.
Na tym polega ustrój państwa. Jaka jest relacja polityków i obywateli? Czy polityk jest panem obywatela, jego ciemiężcą, krwiopijcą, czy też polityk jest sługą obywatela, jego pracownikiem? W systemach w ordynacji jednomandatowej, bo sposób wybierania przedstawicieli determinuje tą relację, w ordynacji jednomandatowej właśnie obywatel jest panem urzędnika.
Mhm.
Wynika to z bardzo prostej przyczyny. W Wielkiej Brytanii, skupmy się na Wielkiej Brytanii, bo to jest taki najbardziej widoczny przykład tych jowów. Już 10 obywateli może zebrać podpisy pod kandydaturą, którą wystawiają, wpłaca 500 funtów w kaucji I wystawiają swojego kandydata do parlamentu. Jeśli ten kandydat nie otrzyma 5% głosów, przepada 500 funtów i tak dalej.
Nie ma go.
Dlatego też między innymi jest te 500 funtów, żeby sobie tam kilku chłopaków po wódce nie wymyśliło, a wystartujemy sobie. No szkoda 500 funtów, tak normalnie w świecie. W Polsce wygląda to tak, że my, obywatele, nie mamy absolutnie żadnego wpływu na to, jakie nazwiska pojawią się w parlamencie, kto nas będzie reprezentował. Generalnie nawet nikt nas nie reprezentuje, nas reprezentują partie polityczne. Został ten system obecny napisany w taki sposób, że my nie głosujemy na człowieka, a głosujemy na partię, która już przed wyborami wódz partii ustalił, kto wejdzie do parlamentu, dając wysokie pozycje na liście swoim najlepszym kumplom czy swoim najlepszym żołnierzom, tak ich nazywam.
Tylko głosujemy na partię.
Mogą być jedynie różnić się w pewnych proporcjach tam, powiedzmy, przed wyborami już wiemy, kto będzie w parlamencie. Z bardzo dużym prawdopodobieństwem możemy określić, kto wejdzie do parlamentu.
Mniej więcej, tak.
No to jest system taki, który powoduje, że ten, który wszedł do parlamentu, nie boi się obywatela, a boi się wodza.
To dlatego pytałam Cię o ten zawód ministra, nieprzypadkowo dlaczego? Nie sądzisz, że lepsze byłoby, żeby poseł to był zawód, senator to był zawód?
Nie, nie, nie. To nie są zawody. To jest mimo wszystko...
Ale żeby nie pełnili kilku funkcji w jednym czasie, w tym wymiarze.
Wchodzimy w za duże szczegóły. Skupmy się na razie na tej jednej sprawie. Ludzie muszą przede wszystkim zrozumieć jedną rzecz, że głosowanie na przykład obecnie na kandydatów partyjnych jest tylko umacnianiem tego systemu, który, tak zwanej partiokracji, bo to nie jest demokracja, to nie ludzie, nie jest władza ludu, demos, czyli lud, tak, demos kratos, kreacja, rządy ludu, tylko to jest partiokracja.
Mhm. Kratos. Mhm. Mhm.
To są rządy partii. Od 1989 roku oni się wybierają z pomiędzy siebie. Tylko i wyłącznie członkowie partii i sympatycy partii, biorący udział w układzie, w tym grabieżczym układzie, tylko oni liczą się w grze.
Mhm.
Mnóstwo porządnych, przyzwoitych ludzi, obywateli, wspaniałych fachowców, przedsiębiorców, prawników, ekonomistów nie ma szans na objęcie władzy, ponieważ to partia, wódz partii ma prawo wystawiania tych kandydatów. Oczywiście, że potem się tworzy w czymś, w związku z tym tworzy się coś takiego jak zawód minister, ale w cudzysłowie to mówię, czyli mamy do czynienia z sytuacjami takimi, że na przykład minister spraw zagranicznych zaliczy wtopę, to go za karę przenoszą na marszałka Sejmu.
Minister, nie wiem, infrastruktury zostaje ministrem edukacji, minister edukacji, wymieniają się pomiędzy sobą, nie mając zielonego absolutnie pojęcia żadnego merytorycznego
No właśnie, dlaczego nie jest ceniona wiedza?
o sprawowanej funkcji. Mało tego, jeszcze jedna rzecz, mało tego, proszę zauważyć, jak są obecnie obsadzane takie spółki jak Energopro, Orlen, kopalnie, zarządy kopalń, jak to, Tauron i tak dalej, i tak, wszystkie spółki Skarbu Państwa.
Mhm.
Partyjniacy. To są wszystko działacze partyjni albo ludzie skoligaceni w jakiś sposób z partią, nie mający zielonego pojęcia o tym, czym się zajmują, ale dostają te stanowiska niejako w nagrodę za wierność. W 80 roku jednym z takich podstawowych postulatów Solidarności było wyprowadzić partię polityczną PZPR, wyprowadzić z zakładów pracy, tych sekretarzy podstawowych organizacji partyjnych i tak dalej. Być może wtedy to był to jakiś problem, natomiast dzisiaj mamy do czynienia z patologią, bo te partie zawłaszczyły cały zakład, całe zakłady, całe spółki. I dzisiaj ten postulat jest jak najbardziej aktualny. Wyprowadzić partię z zakładów pracy. Co się działo z Zagórowskim, z tym szefem, prezesem holdingu Jastrzębski Węgiel, Jastrzębska Spółka Węglowa?
Mhm.
Cała zawierucha polegała na tym, że PSL za skarby ziemi nie chciał odpuścić stanowiska swojego faceta, swojego człowieka w zarządzaniu spółką. To są rzeczy straszne. To przybrało rozmiar patologii. Państwo zostało zawłaszczone przez partie polityczne.
No dlatego pytam Cię o tę wiedzę.
Oni się uwłaszczyli na państwie i obywatelach.
Dlaczego ta wiedza się zdewaluowała? Dlaczego nam mówiono, naszym pokoleniom, 50-40-latkom, ucz się, to będziesz wykształcony, będziesz mądry, osiągniesz pracę. Ty jesteś po naukach politycznych, między innymi ja po prawie. I jak to wszystko wygląda?
Nie, ja nie skończyłem, nie, ja od razu sprostuję. Nie skończyłem nauk politycznych, nie skończyłem administracji i nie skończyłem prawa.
A w Wikipedii Ci to wpisali.
Nie dlatego, że jestem, mam jakieś, nie wiem, otępienie, tylko z tego względu, że ja studiowałem po 3 lata mniej więcej każdego z tych kierunków, dlatego że pierwsze lata, jak doskonale wiesz, to są takie merytoryczne, gdzie masz ogólne, tak, gdzie masz ogólne pojęcie o prawie, ogólne pojęcie o systemach politycznych, ogólne pojęcie o administracji.
Mhm. Tak, wprowadzanie, temat. Mhm. Mhm.
No jak się potem zaczęły pojawiać już takie, jak nie wiem, w szczegółach, nie wiem, postępowania administracyjne i tak dalej, no to są studia dla kogoś, kto chce zostać urzędnikiem państwowym i tak dalej.
Szczegóły.
Ja zawsze byłem muzykiem i chcę zostać muzykiem, generalnie. To jest moja pasja, to jest moja miłość. To, że siedzę tutaj w tej chwili jako kandydat na prezydenta RP, nie wynika z jakiegoś dążenia do objęcia urzędu, jakiegoś splendoru i tak dalej. Nie. Wiesz, z czego to tak naprawdę wynika?
No właśnie, no to chciałam Cię zapytać.
Z pytania mojej córki, 19-latki, Wtedy, dziś 24-letniej dziewczyny, która tuż po zdaniu matury zapytała mnie: tato, gdzie ja mam studiować?
Mhm.
Czy w Polsce, czy za granicą? Ja jej odpowiadam: dziecko, co to za fanaberie, mówię, za granicą. Mówię, przecież w Polsce masz świetną uczelnię. A ona mi odpowiedziała: tato, ja pytam cię w kontekście takim, gdzie ja mam mieszkać? Czy już nie rozpocząć studiów za granicą?
Tak, bo to
I słuchaj, ja zdębiałem, ponieważ nie wiedziałem, co jej odpowiedzieć. Nie wiedziałem, jako ojciec. Pewnie, że jako patriota powiedziałbym, tak, zostań tutaj, Polska ojczyzna. Ale jako ojciec, który dba o dziecko, mówię, jasna cholera, ja nie wiem, co ja mam jej odpowiedzieć.
dylemat. Dokładnie.
Nie wiem. Bo jeżeli ten system będzie trwał, jeżeli się okaże, że do jesieni nie będzie można zrobić wyłomu w tym systemie, nie pojawi się szansa na zmianę ustroju, to prawdopodobnie za półtora roku, dwa powiem: dziecko, jedź stąd póki czas, bo to runie.
Pakuję cię sam i wyjeżdżaj.
70% naszych pieniędzy jest zabieranych przez, nie państwo, bo państwo jest święte, przez władze, urzędników, partiokratów. Popatrz na tę kampanię, na przykład na tę kampanię w tej chwili prezydencką. Komorowozy, te dudobusy, ogórko, taksówki i Bóg wie co jeszcze, będzie kosztowało podatników około 50 milionów złotych.
No, a ty jeździsz sam.
Ja jeżdżę sami, to wzięliśmy jeszcze teraz samochód na gaz, bo jest taniej, bo my korzystamy ze składek obywatelskich. Mamy około 60 tysięcy. Ja wolę wydać mniej na paliwo i wydać więcej ulotek, plakatów czy jakichś tam innych zdarzeń. Wszystko jest robione <clears throat> takim sposobem chałupniczym, ale <clears throat> w pozytywnym, że tak powiem, rozumieniu tego słowa. Jest bardzo dużo, każda złotówka jest liczona i wszystko jest robione tak, jak się powinno zarządzać państwem.
Bo masz to właśnie przemyślane.
Ale popatrz na tego, bo przemyślenia są też proste. No to jeżeli jesteśmy, troszkę może chaotycznie mówię, ale to są właśnie, chciałbym szybki taki dać sygnał. Jeżeli jesteśmy przy pieniądzach. Na dzień dzisiejszy kancelaria prezydenta kosztuje blisko 180 milionów złotych utrzymanie tej watachy, bo to jest 700 urzędników. Komórki, srulki, komputery, laptopy, pani Krysia, pani Beatka. Oczywiście wszystko skoligacone w jakiś sposób.
Ale po co nam to wszystko?
To są 180, do tego dodaj 20 milionów na te komorowozy. I teraz posłuchaj, dlaczego mówię o tych pieniądzach. Mój ojciec ma w tej chwili blisko 85 lat i no wiadomo, w tym wieku zaczynają się problemy zdrowotne. Istnieje potrzeba dostarczania płytek krwi do tego.
Wiadomo.
Dowiadujemy się, że według przepisów ojcu nie należą się te płytki, bo ojciec swoje już przeżył, a płytki są drogie.
A, czy to nie jest...
Klinika hematologii we Wrocławiu kosztuje rocznie 45 milionów i wciąż brakuje tam pieniędzy.
I przepisy powodują, że lekarz staje w roli Pana Boga i decyduje, czy ten pan już przeżył swoje, czy nie. Jak ja mam jako syn, jak ja mam się zachować?
Ale nie jest Bogiem.
I ciężko mi jest naprawdę pohamować emocje. Często mi się zarzuca, że ja nie potrafię pohamować emocji.
Ale dobrze, bo tym żyjesz.
Jak można pohamować emocje w sytuacji, kiedy słyszysz, ten pan już swoje przeżył, bo tak mówi przepis i my nie mamy pieniędzy. A Komorowski ma. Duda ma. 500 000 wyrzucone w powietrze przez jakieś konfetti. 500 000. Wywalone po prostu na chwilę splendoru i pokazania, że Polska to Ameryka. To nie jest Ameryka. Nas nie ma. Sienkiewicz nie kłamał. Sienkiewicz junior, który powiedział, Polska istnieje tylko teoretycznie. On to powiedział zupełnie poważnie. Był ministrem spraw wewnętrznych. Miał totalne, on zrobił analizę państwa w jednym zdaniu. Coś przerażającego. Ja do tego zdania dodaję, ale jeszcze nie zginęła. Natomiast jeżeli pozostaniemy w tym systemie, jeżeli ludzie jednak ciągle będą wybierać mniejsze zło, to nas nie ma w ciągu kilku lat. My nie jesteśmy ludźmi, mnie pytają dziennikarze, jakie pan ma pomysły na politykę zagraniczną. Ja się śmieję im w twarz. My nie jesteśmy podmiotem tej polityki. My jesteśmy traktowani przedmiotowo.
My musimy się tak wpasować, tak.
Nasza sytuacja wcale się bardzo nie różni od sytuacji na Ukrainie.
Mhm.
Nas omijają wszystkie rurociągi, nas omijają, nie mamy gospodarki wolnorynkowej. 70%, nasi przodkowie płacili dziesięcinę, czyli 1/10 swoich dochodów. My w tej chwili płacimy 0,7 swoich dochodów na utrzymanie blisko miliona urzędników. Za tej wstrętnej komuny było przy tej samej liczbie ludności było 150 tysięcy urzędników. Wiesz, ile jest teraz? Blisko milion. 840 tysięcy. W stanie wojennym w Komendzie Głównej Milicji Obywatelskiej pracowało 500 urzędników.
Ogromna różnica.
500. Trzymali za mordę całe państwo <laughs> bezproblemowo. W tej chwili jest ich 4800. Z BSW, z CBŚP, no mówi się, że to Centralne Biuro Śledcze nie jest w strukturach Komendy Głównej.
Wow.
No jak nie jest w strukturach, skoro budżet daje komendant główny? No to są, wszystko są farsy.
Musi być. Dlatego też moje pytanie jest takie, przepraszam, że ci przerwę. Czy my jako 50-40-latkowie nie płacimy największej ceny za wolność, którą chcieliśmy mieć i najmniej właśnie z niej korzystamy?
Jaką wolność? Ale jaką wolność? To nie jest żadna wolność.
No i jaka wolność?
To jest to, co nam wmawiano przez 25 lat, że były pierwsze wolne wybory 26 lat temu, to jest jakiś absurd.
No właśnie. Mhm.
Dawna nomenklatura miała zapewnione 65% udziału w parlamencie. No to jakie wolne?
I tak rządziła.
Jak tylko 35% było wybieranych z jobów.
I tak rządziła. Mhm. Ale wiesz, co nam obiecywano? Że będzie lepiej.
Ja nie liczę na niczyje obietnice. Życie nauczyło mnie tego, że jeżeli dobrze liczysz, to licz na siebie.
Ale z drugiej strony mam sumienie i zostałem wychowany w takim domu, gdzie prawda jest prawda, a kłamstwo to kłamstwo. Zło to jest zło, a dobro to dobro. Nie zostałem wychowany w domu takim, że tylko w kościele są porządni ludzie. Nie.
Nie.
Zostałem wychowany w takim domu, że szanuj poglądy swojego, no nie, swojego sąsiada i tak dalej, i tak.
Przeciwnika nawet. Sąsiada.
Nawet przeciwnika też, jeżeli to jest człowiek, który jest rzeczywiście przesiąknięty jakimś światopoglądem. Ale jeżeli jesteśmy przy światopoglądzie, to w takim ogromnym skrócie, już ja, osoba wierząca, na przykład jestem przeciwnikiem religii w szkołach. I wiesz dlaczego?
Ja też.
Ale wiesz dlaczego?
Ja też, ale domyślam się, że to samo.
W interesie Kościoła.
Tak, bo to, co mieliśmy na religiach, że spotykaliśmy się poza lekcjami, super.
Nawet. To było elitarne. To było coś pięknego. Roraty, klejenie w jakichś lampionów, w nocy wyprawy nad ranem.
Ale nowi ludzie, spotykani z innych szkół, prawda?
A w tej chwili rela i pan ksiądz zrównane z ZPT?
I najlepiej zaświadczenie, żeby nie chodzić na religię, nie?
To jest jakiś absurd. Jak można Pana Boga uczyć jak wychowania technicznego? No przecież to absurd. To jest tak jak nawracanie siekierą na wiarę.
Dokładnie.
W życiu.
To samo.
Papież Franciszek robi dokładnie, czy jeszcze inaczej, ja robię z państwem dokładnie to samo, co papież Franciszek usiłuje zrobić z Kościołem.
Co Franciszek...
Przywrócić Kościół do pierwotnej postaci. Co to był Kościół na początku? To byli ludzie dobrej woli, którzy nieśli dobrą nowinę. To były relacje międzyludzkie. To było ciepło, to była komunikacja, to były te rzeczy.
Tak, to bo to słowa.
A potem to się rozrosło w jakiś urząd, gdzie purpuraci ze złotymi ketami dyktują swoje jakieś doktryny. A każdy, kto się do nich nie stosuje, jest dotknięty ekskomuniką. To samo się dzieje w państwie. Jeżeli nie stosujesz się do tej jedynej słusznej linii, która w danym momencie obejmuje władzę, to jesteś wrzucany do wora z tymi złymi.
No właśnie, dlaczego nas tak wrzucają, tych ludzi myślących bardziej inaczej, dotykających i wiary, i myślących?
Dlatego, że konstytucja jest napisana pod te partyjne klany. Dlatego, że sądy i prokuratury są uzależnione od partii politycznych. Nie wydają wyroków w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej, a w imieniu jedynie słusznej linii, która w danym momencie rządzi. Dlatego całe państwo wymaga gruntownej reformy. Niemniej bez zmienienia tej podstawowej sprawy relacji władza-obywatel nie da się zrobić.
To się nie da zrobić.
No jak może zrobić proobywatelską reformę, skoro konstytucja jest napisana tak, że partia trzyma za mordę obywatela i żyje z jego krwi? No jak?
Ty zawsze mówisz o tym, że referendum jest konieczne w każdej sprawie, ważnej sprawie.
Masz tutaj, nie chcę promować tego, ja go nawet nie nazywam przeciwnikiem politycznym, ja mówiłem zresztą wszędzie, to nie jest mój prezydent. Mówię o Komorowskim. Dlaczego nie jest moim? Dlatego, że miał na przykład możliwość, Platforma była wielkim orędownikiem teoretycznie zmiany ordynacji, dlatego, że oni mieli wpisany postulat zmiany ordynacji wyborczej do swojego programu.
I ty popierałeś, tak.
Ja o tej, pamiętam jak dziś, ja znam Schetynę z czasów studiów we Wrocławiu, on był w NZS-ie, byliśmy razem na strajku, bardzo się wyróżniał z tego wśród, był bezkompromisowy, ideowiec, no świetny chłopak.
Odważny, wyrzucali go ze studiów, on robił swoje, walczył z tą komuną, z systemem generalnie, walczył taki ten.
Czyli szedł po całości, jak my to mówimy.
I teraz tak, a ja byłem z kolei muzykiem, który również uczestniczył w tym strajku, grałem na tym koncercie, więc byliśmy postaciami rozpoznawalnymi. On i ja pochodziliśmy z Opolszczyzny, więc w jakiś sposób czuliśmy do siebie jakąś tam sympatię, ale jakichś szczególnych relacji nie było. Potem Grzegorz został szefem Radia S, czy właścicielem, czy szefem, nie wiem, a ja byłem muzykiem, więc jak zdarzały się sporadyczne takie spotkania na linii właśnie tej muzycznej, no to zawsze wracaliśmy do czasów studiów, młodości i zawsze do tych najprzyjemniejszych, tak, więc ten wizerunek tego młodego chłopaka, ideowca cały czas we mnie tkwił.
Spotkania. Mhm. Mhm. Mhm.
Mało tego powiem, że w jakimś stopniu tkwi do dzisiaj. Gdzieś tam ten młody Grzesiek został.
I bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Chociaż oczywiście jest to już bardzo w tej chwili zweryfikowane, a zweryfikowane między innymi tym, że kiedy przyjechał do mnie chyba w 2004 albo 2003, może to był piąty, nie pamiętam, roku i zapytał, co zrobić, żeby ludzie poszli do wyborów.
Mhm.
Ja wtedy już zafascynowany, czy jakby przekonany do konieczności wprowadzenia JOW-ów, powiedziałem, jest okazja, mówię, Grzegorz, wpiszcie, promujcie konieczność zmiany ustroju państwa, ponieważ ludzie nie chcą głosować na partię, a chcą głosować na człowieka. Mówcie o JOW-ach. I oni to wpisali do programu, więc jak ja miałem tej partii nie popierać?
Dlatego ty poparłeś, no dokładnie.
Ale wracając do Komorowskiego.
Mhm.
W 2010 roku prezydentem, oni zresztą mówili, my byśmy zmienili ordynację, ale PiS się nie zgadza. I w sumie no, można było temu przyznać rację, bo rzeczywiście PiS się nie zgadzał na zmianę ordynacji wyborczej.
Mhm.
Ale kiedy dostali prezydenta, który wywodzi się z Platformy Obywatelskiej, mieli większość w Senacie i mieli większość w parlamencie, w Sejmie, to wtedy mogli zrobić tak.
To szansa maksymalna.
Inicjatywę ustawodawczą w parlamencie, prezydent mógł rozpisać za zgodą Senatu, którą by zdobył, bo mieli większość w Senacie, rozpisać referendum w sprawie zmiany ordynacji wyborczej. Przekonany jestem, że obywatele opowiedzieliby się za zmianą i wtedy, no choćby nawet, gdyby nawet PiS dalej się nie godził na tę zmianę, to pokazaliby czarno na białym, jesteśmy partią proobywatelską, tylko przez tych pisowców antydemokratycznych nie jesteśmy w stanie zmienić ordynacji. Nie zrobili tego. Nie zrobili tego dlatego, że im się świetnie żyje w tym systemie, który pozwala im łupić naród z przetargów, z jakichś przedziwnych inwestycji, z których po 460, 500 milionów, gdzie jak zniknie tam 3-4 miliony, to nawet tego nikt nie zauważy. Więc dlaczego mówię o Komorowskim, że to jest prezydent antyobywatelski, że to jest umacniacz systemu? Dlatego, że prezydent Komorowski po pierwsze nie wyszedł z inicjatywą referendalną, mimo że pisaliśmy w tej kwestii też pisma. Nie odpowiedzieli nam nawet z kancelarii prezydenta.
Mhm.
Ruch JOW, ruch Zmieleni i tak dalej. Drugi dowód, I to jest... Załóżmy, że jestem prezydentem Komorowskim.
Nie, no jesteś prezydentem Kukizem.
Dwa lata wstecz, czy kiedy to było, czy kiedy ta sprawa się da.
Mhm.
I załóżmy hipotetycznie, że dla mnie Komorowskiego najważniejszym interesem jest interes państwa, przyszłych pokoleń również i tak dalej.
Czy miałbyś do podjęcia taką decyzję?
I ja, Komorowski, mam wewnętrzne przekonanie, że dla dobra państwa człowiek powinien iść do szkoły w wieku 3 tygodni i pracować do śmierci, bo to jest dla dobra Polski. Załóżmy, że tak sobie to wszystko jest. Ale gdy mi blisko 3 miliony ludzi przynosi podpisy sprzeciwiające się emeryturze 67, to mam psi obowiązek skorzystać ze swojego konstytucyjnego uprawnienia z artykułu 144 Konstytucji i rozpisać referendum w tej sprawie. On tego nie zrobił. Mało tego, bezproblemowo podpisał tę ustawę 67. Podpisał ustawę o GMO, truciźnie. Nikt tego jeszcze nie zbada. Za chwilę jestem przekonany, podpisze ustawę o sześciolatkach i tak dalej. Jaki to jest obywatelski prezydent? On zgodę buduje? Owszem, zgodę. Kata z ofiarą na warunkach kata. To jest jego zgoda.
No to państwo.
Z drugiej strony macie Dudę, który również przejeżdża były kolega partyjny Nowaka, który miał początek również w Unii Wolności, o czym się rzadko mówi.
Mhm.
Tego pisowcy unikają jak ognia tego tematu, który reprezentuje z kolei interesy klanu PiS. Ja nie chcę państwa klanowego. Ja chcę państwa obywatelskiego.
No właśnie, jakiego chcesz państwa? Bo państwo obywatelskie według Kukiza to jakie państwo?
Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Francja, tam gdzie są Jowy, to są państwa obywatelskie. Obywatel wskazuje swoich pracowników, urzędników. Popatrz z tymi urzędnikami. 840 tysięcy urzędników, jakie to są kolosalne pieniądze. Dlaczego ich jest tak wielu? Zapytałem jednego z czołowych działaczy Platformy Obywatelskiej, urzędnika, bardzo blisko Donalda Tuska, mówię, dlaczego zatrudnił Donald 70 tysięcy nowych urzędników tuż po objęciu władzy? Czy to chodziło o obsługę Unii i tak dalej, takich rzeczy, skoro przecież on miał w programie likwidowanie tej klasy próżniaczej, jak on to nazwał.
Ograniczenie.
A on mi odpowiedział tak, mówi, człowieku, pomnóż to razy 4, te 70 tysięcy. A ja mówię, a dlaczego razy 4? Mówi, masz rację, pomnóż to razy 8. Po co? Pomnóż. Pomnożyłem, no i ile ci wyszło? No mówię, to 6, 4 razy 287 razy 20, 280 tysięcy i 560 tysięcy. I pytam, co to jest te 560 tysięcy? A on mówi, to są głosy. To jest ten, którego karmimy, partia, urzędnik, jego żona, dwójka dzieci, mamo, tata, teść, teściowa. To są głosy. I tak 15-20% tych klanów żyje na koszt 80% obywateli, którzy aby żyć muszą wysyłać swoje dzieci za granicę. Powyjeżdżały wspaniałe dzieciaki. Ja byłem wielokrotnie w Irlandii. Widziałem elita.
Polacy według badań ekonomicznych są w pierwszej trójce największego zapotrzebowania na siłę roboczą, dlatego że jesteśmy wykształceni, sprytni, pracowici, samodzielnie myślący, potrafiący na dzień dobry załatwić, załatać problem i efektywni.
No wykształcony, tak. Zdolny. Mhm. Zdolni. Mhm. A to jest tak. Mhm.
W Europie na pierwszym miejscu. Po co była emerytura 67 w Polsce? Po to, żeby Merkel mogła obniżyć, zaraz potem obniżyła do 63. Dlaczego? Bo polski robol będzie w Niemczech pracował. Polskie dzieciaki.
Ale dlaczego my nie możemy być docenieni za to, że jesteśmy właśnie lepsi, mądrzejsi?
A kto ma mnie doceniać?
No właśnie.
Kto mnie ma doceniać?
Cała Europa powinna docenić, nie?
W nosie mam, czy mnie Europa docenia, czy nie. Dlaczego ja mam ciągle... Dlaczego ja mam na przykład... A właśnie, że sobie wąsy zapuszczę, jak trzeba będzie. I koniec. Dlaczego jakaś paranoiczna sytuacja, żeby mnie lubili, że Polacy, my Polacy nie gęsi i tak dalej.
Dlatego prowokuję to pytanie, bo właśnie, bo to jest cały czas dorównywanie, nie?
Przecież to, co się działo, ja na przykład nie mam nic nie mam do pani Anny Grodzkiej. Do pewnego momentu.
Mhm. Mhm.
Ale jak się zaczyna cyrk w rodzaju pokażmy Europie, że Anna Grodzka zostaje marszałkiem Sejmu i pokażmy, jacy jesteśmy nowocześni, co to za państwo, na Boga.
Dlatego prowokuję się do tego pytania, bo my ciągle równamy. Dlaczego musimy równać? Dlaczego nie możemy być ponad to?
Nie mam pojęcia. My jesteśmy w stanie w ciągu kilku, kilkunastu lat, po zmianie ustroju, przy tym potencjale, który mamy obecnie, tych dzieciakach, które są w Irlandii, w Anglii, które mogą tu przyjechać, jeżeli będzie gospodarka, odpodatkuje się pracę. Odpodatkuje się pracę, my w ciągu kilku, kilkunastu lat robimy z Polski państwo w czołówce Unii. I to oni będą zapuszczać wąsy, żeby podobać się Polakom.
Czyli my właśnie na to czekamy.
To jestem przekonany, ale ja nie mam wątpliwości.
To właśnie my na to czekamy.
Jak na to czekamy? No ja czekam na to, jeżdżę po Polsce nie po to, żeby zostać prezydentem, tylko po to, by uświadamiać ludziom, że system, w którym obecnie żyjemy, gdzie władza dzieli się od 89 roku stołkami, naszym kosztem. Przecież to są ci sami ludzie. 65% od 89 roku to są ci sami ludzie. Myśmy to liczyli kiedyś chyba z Solidarnością Śląsko-Dąbrowską. 65%. Oni tylko zmieniają szyldy, zmieniają nazwy. Oczywiście, że jest przepaść między Kaczyńskim a Tuskiem. To jestem przekonany, że jest przepaść. Nie mówię tu o swoich sympatiach czy antypatiach, ale jest przepaść. Na pewno dla Kaczyńskiego Polska ma podmiotowość. Dla Tuska to jest kosmopolita z rysem niemieckim. To jest pierwsza rzecz. Ale już nie widzę żadnej absolutnie różnicy między Nowakami a Hoffmanami. Mało tego, wolę Nowaka, bo widzę, że to Jumaki, bo to widać, słychać i czuć. I wiem, czego się po nim spodziewać. A jak widzę z kolei tego byłego posła, czy jeszcze jest posłem chyba, bo przecież chyba nie zrezygnował, człowieka, to jest nadużycie, tego urzędnika, który z jednej strony idzie z transparentem, z orłem w koronie, wywraca oczy ku niebu i śpiewa Maryjo, zawsze dziewico, zmiłuj się nad nami, a jednocześnie ma 3 promile.
Orła w koronie na tym, trzy promile we krwi i macha wielkim ptakiem, to to jest jazda do pełni. I kilometrówki, i żona w KGHM-ie, i tak dalej, i tak dalej.
No to pytanie na koniec. Quo vadis Polsko według Kukiza?
No w tym, no quo vadis, no w tym systemie w przepaść, to nie mam wątpliwości. Ja stąd nie wyjadę, bo starych drzew się nie przesadza, ale dzieci wyprowadzę, jeżeli ten system się nie zmieni. Naprawdę, żeby chociaż w sercu tę Polskę zachowały. Póki czas, żeby wypracowały sobie taką pozycję na Zachodzie czy na świecie, żeby nie pełniły już w czasach już ruiny tego państwa, nie pojechały tam z przymusu jako już niewolnik właściwie praktycznie. W tym systemie Polska zmierza w przepaść. Natomiast przy systemie jednomandatowym, który proponuję, który jest kluczem do wszelkich reform, bo państwo bezwzględnie wymaga mnóstwa reform, ale bez tej zmiany tej relacji państwo-obywatel tego nie zrobimy. W ciągu kilku, kilkunastu lat jesteśmy czołowym państwem w Europie. Mało tego, mamy w tej chwili idealną sytuację, żeby zająć się wewnętrznymi sprawami, ponieważ te zewnętrzne siły zajęte są konfliktem Rosja-Ukraina. I to jest ten czas, jeżeli to przebałaganimy, jeżeli pójdziecie i zagłosujecie na kandydatów partyjnych, to strzelacie swoim wnukom i dzieciom i wnukom nie w kolano, w głowę.
Zupełnie inne sprawy. Dziękuję Ci za tę rozmowę.
Dziękuję.